Kiedy ludzie słyszą słowa „życie milionera”, zwykle wyobrażają sobie nadmiar. Prywatne odrzutowce na Instagramie, garderoby pełne diamentów, nieograniczony luksus. Jednak w przypadku Kate Middleton rzeczywistość w 2026 roku jest znacznie bardziej niespodziewana. Jej świat otoczony jest ogromnym bogactwem, ale prawie nic z tego nie jest krzykliwe. Zamiast tego wszystko jest wyważone, kontrolowane i strategicznie ciche. Za spokojnym uśmiechem i szytymi na miarę płaszczami kryje się kobieta żyjąca w otoczeniu miliardowych aktywów, bez nadawania pieniędzom głównej roli. Jak Kate zbudowała to życie, jak je żyje dzień po dniu i dlaczego jej wersja luksusu wydaje się tak różna od reszty? Odpowiedzi nie tylko pokazują, jak bogata jest, ale także jak starannie ten majątek jest wykorzystywany. Kiedy Kate Middleton poznała księcia Williama na University of St. Andrews, jej historia wydawała się niemal zwykła. Dwoje studentów dzieliło wykłady, zawierało przyjaźnie i spokojnie spacerowało po kampusie. Jednak w 2026 roku to spotkanie wygląda jak pierwszy rozdział życia, które dziś znajduje się na skrzyżowaniu tradycji, olbrzymiego bogactwa i wpływu globalnego. Jako księżna Walii i przyszła królowa małżonka, Kate pełni rolę, która określa, jak pieniądze, przywileje i odpowiedzialność przepływają wokół niej, nigdy do końca niewidoczne w bilansie. Jej historia majątkowa jest niecodzienna, ponieważ nie jest definiowana przez pensje, kontrakty czy osobiste imperium marki. Zamiast tego powstaje warstwowo dzięki rodzinnej firmie, odziedziczonej stabilności, królewskim strukturom i starannie skalibrowanemu stylowi życia, w którym luksus istnieje, ale rzadko jest krzykliwy. W 2026 roku życie milionera Kate mniej dotyczy tego, co posiada bezpośrednio, a bardziej świata, w którym się porusza, który kształtuje i spokojnie kontroluje. Na długo przed tym, jak królewskie tytuły zagościły w jej życiu, Kate stała na solidnych fundamentach finansowych. Rodzina Middletonów nigdy nie była arystokratyczna, ale zamożna. Jej rodzice, Michael i Carol Middleton, przekształcili swoją firmę zajmującą się artykułami na przyjęcia w wart wiele milionów funtów biznes i sfinansowali elitarną edukację oraz wysokiej jakości nieruchomości na długo przed tym, jak William poprosił o jej rękę. To tło jest kluczowe, ponieważ Kate nigdy nie weszła do rodziny królewskiej jako finansowo zależna lub społecznie nieprzygotowana. Kiedy w 2011 roku wzięła ślub, Kate już rozumiała cykle biznesowe, budowanie marki i zachowania konsumentów. Pracowała w rodzinnym przedsiębiorstwie i w branży mody detalicznej, ucząc się, jak wizerunek przekłada się na wartość ekonomiczną. To wczesne doświadczenie wpłynęło na jej późniejszy wpływ, zwłaszcza gdy stała się jedną z najpotężniejszych ikon stylu na świecie.
W 2026 roku jej osobisty majątek wciąż szacuje się na ośmiocyfrową kwotę, ale prawdziwą dźwignią jej ekonomicznej grawitacji nie jest jej wyciąg bankowy. Jako pracujący członek rodziny królewskiej, Kate nie otrzymuje tradycyjnego dochodu. Jej oficjalne wydatki, podróże, personel, rezydencje wykorzystywane służbowo, są pokrywane z Sovereign Grant, mechanizmu, który oddaje część zysków Crown Estate monarchii. To rozwiązanie eliminuje osobiste koszty najdroższych aspektów jej życia, zachowuje jej prywatne aktywa i jednocześnie zapewnia standard życia, którego pozazdrościć mogłoby wiele głów państw. Jednocześnie rola Williama jako księcia Walii daje rodzinie dostęp do dochodów z księstwa Kornwalii, ogromnej prywatnej posiadłości, która generuje roczne dochody na poziomie dziesiątek milionów. Nawet jeśli te środki są formalnie przypisane do urzędu, a nie do osoby, finansują one gospodarstwo domowe, personel i projekty filantropijne. W 2026 roku ta struktura oznacza, że majątek Kate nie rośnie przez akumulację, ale poprzez wpływ na świat, który kształtuje i kontroluje w ciszy. Przewiduje, koszty znikają, aktywa pozostają nienaruszone, a wpływy się mnożą. W 2026 roku majątek Kate Middleton jest nierozerwalnie związany z niezwykłym ekosystemem nieruchomości, który ją otacza. Mimo że nie jest właścicielką tych posiadłości w klasycznym znaczeniu miliarderki, łączna wartość domów, w których mieszka, plasuje jej codzienne życie w aktywach o wartości znacznie przekraczającej miliard dolarów. Pierwszy królewski dom Kate, Nottingham Cottage, był według standardów pałacowych skromny, ale symbolicznie bezcenny. Ukryty na terenie Kensington Palace, dwupokojowy dom mierzy nieco ponad 120 m2 z notorycznie niskimi sufitami i kompaktowymi pomieszczeniami. Na otwartym rynku londyńskim, wolnostojąca nieruchomość o tej wielkości i lokalizacji w ramach zabezpieczonego królewskiego terenu byłaby konserwatywnie wyceniona na 3 do 4 milionów funtów. Jej rzeczywista wartość leżała jednak w dyskrecji. To tutaj Kate nauczyła się żyć pod stałą ochroną, jednocześnie zachowując poczucie normalności, na długo przed tym, nim jej rola publiczna się rozwinęła. Sercem londyńskiego życia Kate pozostaje apartament 1A. Ten czteropiętrowy, 20-pokojowy apartament mieści się w Kensington Palace, którego całkowita wartość szacowana jest na ponad 600 milionów funtów. Sam apartament 1A, biorąc pod uwagę jego wielkość, historyczne znaczenie, prywatny otoczony murem ogród i infrastrukturę bezpieczeństwa, byłby prawdopodobnie wyceniony na porównywalnej prywatnej wartości na 50 do 70 milionów funtów.
Po renowacji, która pochłonęła podobno 6,5 miliona funtów, przestrzeń łączy muzealną sztukę z zamieszkiwaną elegancją. Pokoje przyjęć do zadań państwowych, pokoje dziecięce dla następców tronu, pomieszczenia dla personelu, siłownia i dostęp do wind na kilku piętrach. Ten apartament zakotwicza publiczną rolę Kate. Tutaj przyjmuje globalnych liderów, prowadzi wysokopoziomowe rozmowy i pojawia się na oficjalnych zdjęciach. Funkcjonuje on skutecznie jednocześnie jako dom i centrum łagodnej władzy. Anmer Hall, dar od królowej Elżbiety II, jest emocjonalnym miejscem odpoczynku dla Kate. To gruziński dworek położony na Sandringham Estate z 10 sypialniami, basenem, kortem tenisowym i rozległymi prywatnymi terenami. Analitycy nieruchomości oceniają samodzielną wartość Anmer Hall na 7 do 10 milionów funtów, gdzie królewskie połączenie i chroniona ziemia znacznie podnoszą jego rzeczywistą wartość. Kate osobiście nadzorowała renowację, inwestując królewskie środki w ulepszenia budowlane, oranżerie i zmodernizowane wnętrza. Ten dom zyskał szczególne znaczenie podczas lat pandemii, gdy rodzina mieszkała tam na stałe i stał się miejscem, w którym tożsamość Kate jako matki przesłoniła jej publiczny wizerunek. W 2022 roku Kate i William podjęli strategiczną decyzję o przeprowadzce do Adelaide Cottage, czteropokojowego domu w Windsor Home Park. Posiadłość zbudowana w XIX wieku, kiedyś ceniona przez królową Wiktorię, posiada pozłacaną sufit z delfinami, grecko-egipskie kominki i zadbane ogrody. Mimo nazwy Cottage, eksperci szacują wartość Adelaide Cottage z powodu jego lokalizacji w jednym z najbardziej chronionych majątków Wielkiej Brytanii na 8 do 10 milionów funtów. Przeprowadzka odzwierciedlała pragnienie Kate do prywatności, norm szkolnych tras i bliższych rodzinnych rytmów. Luksusowe dobra, które trudno kupić za jakiekolwiek pieniądze. W 2026 roku Forest Lodge stało się kotwicą rodziny Walijczyków. To georgiański dworek z 8 sypialniami, położony głęboko w Windsor Great Park, otoczony chronionymi lasami i prywatnym parkiem. Eksperci od nieruchomości królewskich szacują rynkową wartość Forest Lodge na 20 do 22 milionów funtów. Kwota ta nie uwzględnia niekwantyfikowalnej premii wynikającej z królewskich stref bezpieczeństwa i wymogów ochrony przyrody. Bieżących środków Kate, co pokazuje istotę i skalę jej dostępnego bogactwa. Środki te pozwalają na stosowanie strategicznych rozwiązań, które nie tylko oferują niebywały poziom luksusu i komfortu, ale także wzmacniają ochronę i bezpieczeństwo, kluczowe w życiu osoby na takiej pozycji.
Kate, dzięki swojemu statusowi, żyje w świecie, w którym dostępność i stabilność środków transportu oraz miejsc zamieszkania jest gwarantowana z najwyższą troską o bezpieczeństwo i prywatność. W 2026 roku jej tryb życia oraz otoczenie są znakiem rozpoznawczym niezwykle elitarnej klasy, której możliwości wydają się pozbawione ograniczeń w ramach tego, co można osiągnąć za pomocą dostępnych środków. Prywatne konta, niemniej jednak reprezentują poziom mobilności, którego większość głów państw prywatnie nie jest w stanie utrzymać. Roczne koszty podróży rodziny królewskiej regularnie przekraczają 4 do 5 milionów funtów. Udział Kate w tych kosztach jest znaczny, zwłaszcza że jej publiczna rola rozwija się w kierunku queenship. Do 2026 roku kolekcja biżuterii Kate Middleton stała się jednym z najjaśniejszych okien, przez które można dostrzec jej rozumienie władzy. Do najbardziej znaczących klejnotów, które nosi, należą odziedziczone królewskie klejnoty, które są przechowywane w zaufaniu przez koronę. Diadem Lovers Knot, długo związany z księżną Dianą, jest jednym z jej najbardziej znanych klejnotów. Wykonany na początku XX wieku i ozdobiony diamentami oraz perłami, uważany jest za jeden z najcenniejszych diademów w regularnym królewskim obiegu. Kiedy Kate go nosi, gest ten jest świadomy. Ciche połączenie pomiędzy przeszłością a przyszłością, niezbyt teatralny sygnał statusu. To samo dotyczy szmaragdowego naszyjnika, który był kiedyś noszony przez królową Marię i Dianę. Imponujący klejnot, który Kate często łączy z prostymi sukniami, aby klejnot mógł przemówić bez konkurencji. Jednak to, co naprawdę wyróżnia jej podejście, to jak często odkłada na bok te wielkie klejnoty. Kate regularnie preferuje biżuterię osobistą, małe diamentowe kolczyki, perłowe kolczyki i wzory z mieszanych metali, które nosi przez lata. Jej rosnące upodobanie do kolekcji Cartier Trinity jest szczególnie wymowne. Splątane złote pierścienie symbolizują miłość, lojalność i przyjaźń. Wartości te są konsekwentnie akcentowane w jej publicznej roli. Równie wymowne są jej spersonalizowane naszyjniki z inicjałami dzieci. Finansowo skromne, wydają się podczas wizyt w szpitalach, wizyt związanych z wczesnym dzieciństwem i w momentach, które mają przekazywać empatię, a nie autorytet. Przez powtarzanie noszenia biżuterii, Kate przekształca ją w język stabilności i troski. Wpływ Kate na modę pozostaje jednym z najbardziej niedocenianych motorów jej ekonomicznej siły. Efekt Kate nadal w 2026 roku wpływa na rynki, a marki są wyprzedawane w ciągu godzin. Jednak nie zawiera ona kontraktów reklamowych, nie przyjmuje płatności ani nie zawiera umów licencyjnych.
Ta wstrzemięźliwość jest świadoma. Odmawiając monetyzacji, zachowuje wiarygodność. A ta wiarygodność jest o wiele cenniejsza niż jakikolwiek kontrakt sponsora. Jej styl ewoluował w kierunku cichego luksusu. Szyte na miarę płaszcze, neutralne palety kolorów, projektanci tradycyjni i świadome powtórne noszenie. Decyzje dotyczące biżuterii, zwłaszcza takie jak kolekcja Cartier Trinity, komunikują ciągłość, lojalność i powściągliwość. Każde wystąpienie to lekcja, jak osiągnąć wartość bez wulgarności, bogactwo bez hałasu. W świecie, który jest obsesyjnie zajęty logotypami, estetyka Kate szepce, a ten szept niesie się daleko. Gdy Kate podróżuje prywatnie, procedury przesuwają się z dala od ceremonii, ale nie od skali. Nawet najbardziej dyskretny rodzinny urlop w 2026 roku funkcjonuje na poziomie, który odpowiada głowie państwa. Narciarskie urlopy w Szwajcarii, często wokół długo używanych królewskich miejsc jak Klosters, zazwyczaj obejmują zabezpieczone obszary first class w liniach lotniczych lub dyskretnie czarterowane samoloty z przelotami przez prywatne terminale, aby uniknąć publicznej uwagi. W zależności od analizy zagrożeń loty mogą być podniesione do pełnego statusu czarteru, zwłaszcza gdy towarzyszą im dzieci. Dłuższe pobyty w Balmoral Castle podążają za podobnym schematem. Chociaż Balmoral jest prywatną królewską posiadłością, podróż do Szkocji i z niej obejmuje wcześniejsze kontrole bezpieczeństwa, rotujące zespoły ochrony, przygotowania medyczne i transport w stanie gotowości. Sama logistyka naziemna, opancerzone pojazdy, zwodnicze trasy i koordynacja z lokalną policją znacząco podnoszą koszty. Podróże zagraniczne, np. do miejsc wypoczynkowych na Karaibach na prywatnych, zabezpieczonych wyspach lub w ośrodkach, które tymczasowo są zamykane dla publiczności, generują jeszcze większe wydatki. Nawet gdy Kate i jej rodzina mieszkają w prywatnych willach zamiast luksusowych hoteli, same zabezpieczenia terenu, sprawdzanie personelu i kontrola przestrzeni powietrznej mogą sprawić, że spokojny urlop kosztuje znacznie powyżej 250 tysięcy funtów. Tym, co wyróżnia podróże Kate, nie jest ekstrawagancja, lecz dyscyplina. Nie ma sponsorowanych kurortów, nie ma współpracy z markami ani medialnego dostępu w zamian za widoczność. Hotele są wybierane na podstawie kryteriów bezpieczeństwa i dyskrecji, a nie prestiżu. Odzież noszona na wakacjach nie jest stylizowana pod kątem promocji. Miejsca są często wybierane celowo ponownie, właśnie dlatego, że protokoły bezpieczeństwa są tam już ustalone. To, co najbardziej definiuje życie milionerki Kate w 2026 roku, to nie dostęp do bogactwa, lecz zamiar.
Jej codzienne rutyny są zaprojektowane tak, aby przeciwdziałać nadmiarowi, który wiele osób automatycznie z nią kojarzy. Ruch to nie luksusowy pokaz, lecz stabilizujący zwyczaj, pilates, spacery na świeżym powietrzu i uporządkowana aktywność, które są wplecione w życie rodzinne. Domowe jedzenie pozostaje stałą, nie z potrzeby, lecz dlatego, że zakotwicza normalność. Posiłki są proste, przewidywalne i skoncentrowane na rodzinie, celowo chronione przed formalnością, która charakteryzuje publiczne życie królewskie. Aktywne rodzicielstwo dla Kate nie jest projektem wizerunkowym, lecz zasadą. Drogi do szkoły są chronione, ale rutynowe. Harmonogramy dzieci są chronione przed niepotrzebną publicznością, a publiczne wystąpienia są starannie dawkowane. Decyzje szkolne kierują się długoterminowym rozwojem psychologicznym, a nie samym prestiżem, priorytetując troskę, czas na świeżym powietrzu i stabilność emocjonalną. W środowisku, w którym przywileje łatwo mogłyby stać się widowiskiem, Kate postawiła na ograniczenia, wąskie kręgi, ograniczony dostęp i stałość zamiast spektaklu. To podejście jest strategiczne. Normalność nie jest przypadkiem, lecz jest konstruowana. Poprzez przedstawienie bogactwa jako cichego, kontrolowanego i celowego, Kate aktywnie chroni swoją rodzinę przed staniem się w Wielkiej Brytanii, która coraz bardziej reaguje na nierówność, symbolami nadmiaru. Luksus, który otacza jej życie, jest rzeczywisty, personel, bezpieczeństwo, posiadłości, zasoby. Jednak jest tak zorganizowany, że znika w tle. Przede wszystkim liczy się służba dla dobra społecznego. Wystąpienia są związane z tematyką, a nie z konsumpcją. Pieniądze przepływają przez systemy, a nie przez nagłówki gazet, a jej osobista tożsamość nigdy nie jest redukowana do posiadania. Jej publiczna walka ze zdrowiem w połowie lat 2020 fundamentalnie zmieniła tę równowagę. Kiedy Kate otwarcie mówiła o swojej chorobie, robiła to bez teatralnej inscenizacji, bez medialnej choreografii i bez instytucjonalnej osłony. Przekaz był powściągliwy, ludzki i ściśle kontrolowany. W tym momencie bogactwo straciło wszelkie znaczenie. Czas, prywatność i powrót do zdrowia miały pierwszeństwo przed symboliką obowiązku. To miało głęboki wpływ. Publiczność nie widziała już doskonale zarządzanej królewskiej postaci, lecz kobietę, która negocjuje swoją kruchość w bezlitosnej roli. Ta zmiana wciąż kształtuje jej priorytety w 2026 roku. Kate występuje rzadziej, lecz bardziej skoncentrowana. Angażuje się w projekty o głębokim znaczeniu, zamiast o dużej liczbie, często skupiając się na rozwoju wczesnego dzieciństwa, zdrowiu psychicznym i systemach wsparcia rodzinnego, obszarach bezpośrednio ukształtowanych przez jej własne doświadczenia.
Nacisk przesunął się z widoczności na wpływ. Nie musi być wszędzie, musi być precyzyjna. Jej życie milionerki nabrało teraz cichej powagi. Zamiast gromadzenia, teraz troszczy się o swoje zdrowie, dzieci, zaufanie społeczne i instytucję, którą pewnego dnia będzie reprezentować na najwyższym poziomie. Bogactwo pozostaje narzędziem, ale nie symbolem. Finansuje stabilność, prywatność i ciągłość zamiast przyjemności. W 2026 roku stosunek Kate Middleton do pieniędzy nie jest pożądany w celebryckim sensie. Jest funkcjonalny, ochronny i niemal świadomie niezauważalny. I to właśnie może być jej najbardziej radykalną decyzją. Ukształtować życie wśród wyjątkowych zasobów, które charakteryzuje powściągliwość, istotność i długoterminowa odpowiedzialność, a nie ostentacja. W miarę jak Kate Middleton zbliża się do roli królowej, pieniądze schodzą na dalszy plan, a centralne miejsce zajmuje cel. Przywilej staje się infrastrukturą, wpływ cichą trwałością. A bogactwo służy nie do imponowania, lecz trwania. Co myślicie? Czy skromne podejście Kate do luksusu sprawia, że czuje się bardziej przystępna, czy też redefiniuje, jak powinna wyglądać nowoczesna monarchia? Czy taka forma cichego bogactwa mogłaby funkcjonować w kulturze zdominowanej przez kult celebrytów? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. A jeśli spodobał Wam się ten głębszy wgląd w królewskie życie, które jest czymś więcej niż tylko nagłówkami, nie zapomnijcie polubić, udostępnić i zasubskrybować więcej podobnych historii, które nie są widoczne na powierzchni.